Siema, witajcie po krótkiej przerwie, tym razem naprawdę krótkiej, bo zaledwie kilka dni, około tygodnia. Yy, dzisiaj trochę o pozowaniu. Ja sobie poćwiczę pozowanie, bo ćwiczę już od kilku, kilkunastu dni. Yy, I powiem kilka, kilka zdań na ten temat. Po siłowni pojedziemy jeszcze na zakupy. Yy, w komentarzach nawet chyba kilka osób pisało, że chciałoby to zobaczyć. Także dzisiaj również to zrobimy. Więc zaczynając od zupełnych podstaw, pierwsze i najważniejsze pozy obowiązkowe. Kurczę, i sam teraz nie pamiętam, ile ich jest, chyba siedem albo osiem, ale zaraz zrobię je wszystkie i policzymy. I one są zawsze najważniejsze. Później jest układ dowolny. Układ dowolny przeważnie w większości federacji kategorii trwa sześćdziesiąt sekund. Do niego wybieramy sobie własną muzykę, jaką chcemy i do niej robimy właściwie również cokolwiek chcemy, no ale wiadomo, tam najlepiej wybrać takie pozy, w których czujemy się najlepiej i w których wyglądamy najlepiej.
Taki trochę układ taneczny, tak?
Dokładnie tak, dokładnie. Więc niektórzy zawodnicy mają jeden układ i klepią go nawet rok po roku, kilka sezonów z rzędu. Ja staram się go trochę modyfikować, chociaż niektóre pozy się powtarzają, no bo czuję się w nich dobrze. Wydaje mi się, że wyglądam w nich dobrze, więc, więc one się powtarzają, ale muzykę za każdym razem staram się mieć na pewno inną.
Zaznaczyć, że ty wybierasz takie spokojne, nie? Piosenki. Niektórzy robią takie łupy, a ty zawsze tak się wczuwasz w to, nie?
No teraz chciałem zrobić taką bardziej energiczną, próbowałem do tego ćwiczyć, ale po prostu tego nie czuję.
No zdecydowanie.
Ja potrzebuję takiej spokojniejszej muzyki i robić te pozy tak, tak powoli. No po prostu to bardziej czuję. Jeżeli chodzi o układy dowolne, to wzoruję się głównie na Kevinie Levroni i Cedricu McMillanie, bo oni właśnie mają takie, kurde, nie wiem jak to określić, no te pozy robią powoli, kurde, brakuje mi słowa.
Wyciągają mnie.
Nie, nie, tak majestatycznie może to można tak powiedzieć właśnie. Dodatkowo fajnie jeszcze pooglądać układy Kaja Greena na pewno. I z nowszych zawodników Terence Ruffin ma świetne, no ale oni właśnie, oni te ruchy mają takie, których ja już na pewno nie jestem w stanie powtórzyć i ktoś chyba, kto nie ma takiego czucia, nie wiem, może nie jest tancerzem, coś w tym kierunku, no nie wiem, nie wiem, czy jest w stanie to powtórzyć, chyba że naprawdę będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo ćwiczył. Więc ich tak podpatruję, ale no nie liczę na to nawet, że, że dam radę zrobić coś podobnego. Według mnie kolejną bardzo ważną rzeczą, yy, którą właśnie widać u początkujących, jest brak oddechu w pozowaniu. Ten oddech musi być, musimy się nauczyć lekko oddychać między pozami. I właśnie inaczej się na przykład pozuje do zdjęcia. Ja również tak robię, gdy pozuję do zdjęcia, napinam się cały na kilka sekund i jest koniec, bo to jest tylko pięć sekund, zdjęcie jest zrobione, a na scenie, na scenie czasem jesteśmy minutę, dwie, czy nawet trzy. Na scenie ogólnie musimy być gotowi zrobić wszystkie pozy obowiązkowe po kolei Dwa razy. Jeżeli jesteście w stanie je zrobić dwa razy bez przerwy, to myślę, że kondycyjnie jesteście w miarę przygotowani. Bardzo rzadko kiedy sędziowie wymagają, abyście zrobili te pozy, pozy trzy razy. Ale dwa razy prawie zawsze, ponieważ sędziowie ustawiają was na scenie tak jak chcą. Wszyscy robią pozy obowiązkowe, później zamieniają zawodników i wszyscy robią je jeszcze raz. Także dwa razy na pewno musicie, musicie zrobić pod rząd, bez żadnej przerwy. Dobra, więc zaczynamy od póz obowiązkowych i powiem też y, kilka rzeczy, o których według mnie należy pamiętać, będąc na scenie, które no może, może nie mogą zaważyć, ale na pewno y, będą na plus y, dla was, jeżeli startujecie. Dobra, line up. I od samego początku powiem, y, według mnie bardzo ważne jest, żeby zrobić tą pozę szybko, tą i każdą kolejną. Y, bo mi wydaje się, że wtedy sędziowie patrzą na tą pierwszą osobę, która zrobiła pozę, dopiero później jakby porównują inne osoby do tej, która zrobiła tę pozę pierwszą. Także niektórzy robią na scenie coś takiego, że robią klatkę bokiem, najpierw się gdzieś tam wyciągają, robią jakieś nie wiadomo co i po dziesięciu sekundach dopiero są w pozie. Według mnie najlepiej zrobić to. Oczywiście płynnie, ale w miarę szybko. Nie ma, nie ma na co czekać. Dobra, więc jeszcze raz zaczynamy line-up. Pierwsza. Bicepsy przodem. Teraz klatka bokiem. Tyłem. Najszerszy, którego nie ma teraz w Classic Physique. Brzuch i uda. I tyle. I w sumie nie liczyłem, więc dalej nie wiem, ile jest. I w Classic Physique, w Classic Physique zamiast najszerszego mamy klasyczną pozę.
Wrzucę.
I ja jak startowałem w Classic Physique dwa lata temu, to robiłem sobie taką. I jeszcze kolejna kwestia. Nie napinać tych mięśni bardzo, bardzo mocno. Nie jest to konieczne, a bardziej męczy. Wystarczy je spiąć naprawdę lekko. Wtedy mniej się męczymy, a one wyglądają właściwie tak samo, gdybyście się spinali z całej siły.
Także trenujcie to pozowanie, bo naprawdę to widać na scenie, kto jest doświadczonym zawodnikiem, kto nie. A najgorsze jest, jak jest doświadczony zawodnik, który startuje już kupę lat, a to pozowanie dalej jest średnie. Teraz lecimy na wcześniej wspomniane zakupy. Zaczynamy od mrożonek, które jem codziennie. Jako pierwsze warzywa na patelnię ze szpinakiem i tutaj są z ziemniakami, także na to trzeba uważać, węglowodany trzeba je wliczać. Reszta to są już mniej kaloryczne, chyba najmniej kaloryczne warzywa na patelnię, jakie ogólnie są, czyli szpinak, brokuł, fasola żółta i, i zielona i kalafior. Wydaje mi się, że to wszystko. Poszukamy teraz białka. Źródła białka u mnie to pierś z kurczaka, z indyka, tatar. I tego tutaj w sumie nie pokażę, bo kupuję je w innym sklepie. Jesteśmy w Auchan, ja to głównie kupuję w Lidlu. Tam wydaje mi się, że są lepsze. I jeszcze łosoś. No tutaj trzeba uważać na tłuszcze oczywiście. U mnie są one skrajnie nisko, także mocno to wliczam. Jeżeli jem łososia, no to to jest około stu gramów dziennie maksymalnie. Ze źródeł białka u mnie będzie to jeszcze izolat białka i białka jaj i od czasu do czasu twaróg i serki wiejskie, chociaż nie jem tego dużo, bo zatrzymują wodę. Ja to odczuwam u mnie dosyć mocno. Szukam teraz mleka migdałowego albo kokosowego, bo one mają dwadzieścia, zaledwie dwadzieścia kalorii na sto. I używam go do kawy. Kawa jest może wtedy trochę gorsza niż ze zwykłym mlekiem, ale jednak jest mniej tych kalorii i na takie kawy sobie zdecydowanie pozwalam nawet na kilka dziennie. Tylko tutaj chyba, chyba go nie znajdę. Zaraz znajdziemy, to pokażę. Standardowe oczywiście. Coca-Cola Zero albo Pepsi Max. Dodatkowo z moich ulubionych napojów Zero Oshee to niebieskie, żółte, żółte znacznie gorsze. No i aloes. Mm, bardzo dobre, ale cholernie drogie. I co chwilę tylko widzę, jak podnoszą cenę. O złotówkę już chyba za tą butelkę sobie życzą aż jedenaście złotych. Ale warto.
Pokaż jeszcze mleko, co?
Aha, i to mleko. I to mleko, które, którego szukałem, no i znalazłem.
Znaleźliśmy.
E, takie, jak widzicie, dwadzieścia, dwadzieścia kalorii na sto. I gdybyście znaleźli jeszcze z dopiskiem barista, To jest trochę innej konsystencji, bardziej, bardziej się pieni, no bardziej pasuje do kawy z ekspresu.
Ono się bardziej pieni po prostu.
Tutaj niestety nie ma, ale to zwykłe również jest bardzo dobre. Także jak widzicie, z kaloriami jest dosyć biednie, głównie ostatnio u mnie białko i warzywa. Węglowodanów no nie kupiliśmy żadnych, tylko tam te resztki z mrożonki. No tak to u mnie będzie wyglądać już do zawodów, także jeszcze jakieś kilkanaście dni. Węglowodany zjem dopiero na ładowaniu. No ale kiedyś tam na masie mm, nagramy kolejne zakupy, także będzie fajny kontrast, bo będzie to wyglądać całkowicie inaczej. No tak to już jest w tej kulturystyce, że są okresy niedożywienia z przejedzeniem. No tak to, tak to chyba musi być u większości osób. Także na dzisiaj wydaje mi się, że to tyle. Dziękuję tym, którzy wytrwali do końca, tym, którzy nie również. I do następnego.